Cześć, zabieram Was dzisiaj w kulisy najnowszej zimowej kampanii Orange. I dodam tylko, że będzie to najbezpieczniejsza reklama na świecie. Max, widziałeś opaskę? Dzięki.
Taką samoobronę to ja mam w jednym palcu, o, w tym palcu. Ale może później pokażę wam moje umiejętności.
Najważniejszy jest spokój. Teraz porozmawiamy o tym, że warto być uważnym w świecie internetu i dbać o swoje bezpieczeństwo. A pomóc w tym nam może cyberochrona od Orange. A czy wiecie, że w samym 2021 roku liczba cyberataków wzrosła aż o 68% w porównaniu do ataków z 2020 roku? A po szczegółowe informacje zapraszam do Maxa. W końcu ty jesteś ekspertem w wyszukiwaniu informacji. I to by było na tyle z wycieczki po reklamowym świecie Orange. Obejrzyjcie nasz spot i dajcie znać, jak Wam się podobało. I oczywiście na naszych kanałach wypatrujcie kolejnych niespodzianek od ekipy Orange i Maxa.